O! Siemano, widzę w następnym odcineczku. Jak widzicie, jestem przy Narodowym, a to dlatego, że świeżo ze szkoły. Ogólnie to kierujemy się dzisiaj w stronę Nekro, bo tam będzie czekał na mnie Mateusz. No i co, pośmigamy sobie coś na Nekro. Może coś jeszcze tutaj po drodze na streetach porobię. No i co, lecimy. Tutaj jakiś murek na początku. Pyk. Yeah. Po drodze na Nekro stwierdziłem, że sobie jeszcze zajadę na pump, tak? No i co, zrobimy sobie jedno szybkie kółeczko. No i dobra, szybkie kółeczko zrobione. I widzimy się już na Nekro. O, widzę, że Mateusz już jest na miejscówce. O, jest i Mateusz. Dobra, odłożymy sobie plecaczek. Siema.
No.
Jak oceniasz dzisiejszy warun?
No kur... powiem ci, że to słońce przeszkadza, zaraz zobaczę.
Tak? Ale tak ogólnie, patrząc, to nie ma błota, jest git.
Ogólnie jest fajnie.
I ciepło jest.
Nie, jest spoko, jest git, no.
Widziałem to ostatnio u tego. O, Franka, tak, Franek Dirt. Ten, robi tutaj tail whipa i widziałem tą nową treningóweczkę i wreszcie to jest stroma, a nie lądujesz tylko takie bum. No, tylko minus jest taki, że trzeba dolecieć.
Tak.
<laughs> Nie ma już trików na półkę. Idę się ogarnąć, coś poskaczemy.
Dobrze, jasne.
Ja już uzbrojony, a ty w ogóle długo na mnie czekałeś?
Godzinkę.
Ile?
Godzinkę.
Czyli ty tak wcześniej, wcześniej żeś przyjechał.
No.
Bo ja to miałem być trzydzieści, tak około mówiłem, no i nie.
Wiem, wiem.
Byłem czterdzieści chyba. Myślałem, że trochę szybciej się jedzie od mojej szkoły.
No trochę to słońce przeszkadza. Jak się leci, to mało co widać i w sumie tak na wczutę trzeba sztuczki robić. Żyję! Jakoś się obsrałem i za mało rotacji dałem. <laughs> No? Bo zrobiłem tylko sto osiemdziesiąt. Bo przez chwilę był taki nosik, że dziwnie się trochę czułem. O! Nieźle poddymił.
<laughs> Ota, opa, opa.
Ale świeca, ale świeca. Ja pierdzielę. Oj, no teraz zrobię ładnego.
Bartłomiej chce zrobić tarczę. On umie tylko niestety na półkę, także jestem ciekaw, czy mu wyjdzie. No parę już tutaj podejść było. Zobaczymy, powiedział, że teraz zrobi ładną, także okaże się.
No, teraz był ładny, dogięty i zaliczony.
Zadowolony?
Dobra, poskakaliśmy chwilę na treningóweczce. Tam jeszcze w międzyczasie byłem na dużej linii. A teraz już tak pod koniec dnia, bo już niestety powoli słońce zaczyna zachodzić. Idziemy na linię i Mateusz zaraz też dołączy. No i zobaczymy, co tutaj da się namieszać. No, dobra, lecimy. O!
Tam jakaś deska leży.
O!
Wow. Wow.
<laughs> Ładnie, ładnie, ładnie. Czemu tam nie zrobiłeś? No?
Bo nie patrzyłem się, czy ktoś jedzie.
Aha, <laughs> okej.
Dobra, chwilę sobie pojeździliśmy. No i co, już będziemy zwijać. Ogólnie trochę mnie kusiło, żeby jeszcze trójeczkę zasadzić na tej piątce. Ale jak sobie pojeździłem, się poprzymierzałem, to raz, że już byłem trochę zmęczony, a po drugie jakoś tam nie czuję tej hopy.
Nie ma pręd- prędkości tą piątkę.
I jak już, to wolałbym chyba na tej czwórce, ale ta czwórka jest większa i się bardziej boję. Ale i tak jestem zadowolony, że już trochę się obudziłem z tego snu zimowego i porobiłem jakieś sztuczki. Bardziej tak jak w lato robiłem.
trzysta sześćdziesiąt, fajne tutaj było.
No, na dużej trzysta sześćdziesiąt zrobiłem.
New learn. New learn.
Pierwszy raz. No i co, dziękuję wam za ten odcineczek. Jak wam się spodobał, to standardowa łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. No i do następnych odcineczków i komentarz dla zasięgu.
I komentarz.
<laughs> No i do następnych odcineczków zawsze w niedzielę o dwunastej. Narka.